Halo, witam Was serdecznie, kochani. Pozdrawiam. My idziemy na występy Andrzeja Piasecznego. To są Dni Budzynia, także 2 i 3 czerwiec są te Dni Budzynia, kochani. Idziemy, idziemy, kurtki, słuchajcie, bluzy, bo jest zimno. Także się bardzo cieszę. Zobaczcie, jaki księżyc widać. Taki piękny księżyc jest. Kochani, co tam u was? Co tam u was słychać? Piszcie, kochani, co tam u was? Jak wy dzisiaj spędzacie ten wieczór? Nie wiem, teraz będzie 9 chyba, 21. Jest jasno, idziemy. Idziemy, idziemy.
Są przy scenie.
Dobry.
Normalnie podejść.
Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że nagram jego piosenki, bo bardzo lubię słuchać go. Zobaczymy, zobaczcie. Nasz Budzyń. Coś tam już słychać. Coś już słychać. Że, kochani, to lato nas nie rozpieszcza. Jeszcze nie ma lata, ale maj nas nie rozpieszczał. Teraz czerwiec. No zimno. Jest zimno po prostu. Nie rozpieszcza nas to lato. Mam nadzieję, że ten czerwiec się jeszcze tak rozkołysze i będzie tutaj cieplutko. No dobra, zostawiam Was, a później będę wysyłać jego piosenki. Pozdrawiam serdecznie.